Pan Jezus dzisiaj w Ewangelii mówi o tym, że z powodu Jego imienia będziemy w niebezpieczeństwie, nawet w niebezpieczeństwie utraty życia. I mówi, że kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. To znaczy, tak to rozumiem, że kto mimo różnych przeciwności będzie trwał przy imieniu Pana Jezusa, ten pokona te trudności i prędzej czy później Jego sprawiedliwość zatriumfuje. Co to znaczy trwać przy imieniu Pana Jezusa? Otóż myślę, że jest to trwanie w Jego Słowie, odczytywanie codziennie, kim jest Pan Jezus i odczytywanie Jego kochającego serca każdego dnia po to, żeby budować swoje myślenie, swoją narrację życiową w oparciu o historię Jezusa Chrystusa. Po prostu jestem Mu wierny. Jestem, szukam odpowiedzi na pytania, które pojawiają się w moim życiu, zastanawiając się, w jaki sposób Pan Jezus zadziałał i potem działać w Jego imię. Wygląda na to, że to jest najlepsze rozwiązanie.